Witajcie, istoty z zaświatów.
Było to pozdrowienie dla kosmitów po polsku, które zostało nagrane dla złotych dysków przymocowanych do sond Voyager jeden i Voyager dwa, które od ponad czterdziestu lat lecą do odległych gwiazd. Jeszcze raz.
Witajcie, istoty z zaświatów.
W tym filmie posłuchamy pięknych, a może nawet przerażających lub dziwnych dźwięków z odległych obiektów w kosmosie. Ale najpierw kilka słów o tym, jak to możliwe, ponieważ w kosmosie jest próżnia i dźwięk nie może przechodzić przez próżnię. Odbywa się to poprzez sonifikację. Specjalne urządzenia odbiera różne fale elektromagnetyczne i przekładają się na fale dźwiękowe, które można usłyszeć, na przykład tutaj. Prawie wszyscy słyszeli ten szum. To antena telewizyjna odbiera różne fale radiowe, w tym pozostałe od wielkiego wybuchu i od słońca, i przekształca je w taki hałas. Także prawie wszyscy słyszeli, jak brzmi licznik Geigera od promieniowania. On ma rurkę z gazem i rejestruje liczbę cząstek jonizujących. Im silniejsze promieniowanie, tym bardziej intensywny dźwięk. Dźwięk ten powstaje również za pomocą sonifikacji. A oto szum wiatru na Marsie. Ten dźwięk nie został nagrany za pomocą mikrofonu, ale za pomocą czułego sejsmografu. W rzeczywistości wszystkie te dźwięki nie będą prawdziwymi dźwiękami, które moglibyśmy usłyszeć. Porównałbym to do artysty, który maluje obraz rzeczywistości. Takie dźwięki to obraz namalowany. Może być całkiem dokładny lub może być lekko zniekształcony. Więcej szczegółów na ten temat zostanie podanych w linkach w opisie. Będą też źródła materiałów, w których możesz znaleźć więcej dźwięków, jeśli chcesz. Zacznijmy od naszego Układu Słonecznego, a następnie pokażę Wam moje ulubione dźwięki pulsarów. Właśnie poprzez nich stworzyłem ten film. To dźwięk burzy z piorunami na Saturnie. To są dźwięki sondy zderzającej się z pyłem z komety. To dźwięk trzęsienia Ziemi na Marsie, albo może trzęsienia Marsa. To jest dźwięk Słońca, choć jest zapętlony. W oryginale było tylko dwie sekundy nagrania. Pył międzygwiezdny.
A to jest dźwięk czarnej dziury. Sonifikacja pięknego obrazu teleskopu Hubble'a. A teraz moje ulubione. Pulsary. Pulsary to wirujące gwiazdy neutronowe z polem magnetycznym, które okresowo wysyłają silne impulsy fal elektromagnetycznych. Wygląda jak latarnia, tylko zamiast latarni gwiazda o średnicy dwudziestu kilometrów i masie Słońca, a zamiast wiązki światła promieniowanie z gwiazdy, które okresowo uderza w Ziemię. Wyobraź sobie, że jesteś blisko takiego obiektu. Ten pulsar wykonuje prawie półtora obrotu wokół swojej osi na sekundę. I tak to brzmi. Ten pulsar wykonuje cztery obroty na sekundę. jedenaście obrotów na sekundę. Pulsar, który ma trzydzieści obrotów na sekundę. Jeśli uważasz, że to było szybkie, oto pulsar ze stu siedemdziesięciu trzema obrotami na sekundę. A jest naprawdę szalony pulsar, który ma sześćset czterdzieści dwa obroty na sekundę. Prawdopodobnie zastanawiasz się, który pulsar jest najszybszy. Najszybszy znany siedemset szesnaście obrotów na sekundę, a maksymalna możliwa liczba obrotów na sekundę wynosi około półtora tysiąca. Następnie gwiazda się rozrywa. Oto dźwięki z gwiazdy magnetara, jednego z najpotężniejszych magnesów we wszechświecie. Takie okresowe dźwięki można zastąpić różnymi nutami i uzyskać muzykę gwiazd. Próbowała to zrobić rosyjska agencja kosmiczna. I to, co u nich wyszło.
Więcej materiałów w opisie. To wszystko. Dziękuję.